Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Amen. Powołanie pierwszych apostołów. Zastanówmy się, czym kierował się Jezus, dokonując takich wyborów. Obaj bracia ze sobą współpracowali. Andrzej i Piotr na łodzi byli zdani na siebie, wiedzieli, że mogą na siebie liczyć. Dokładność ruchów przy zarzucaniu sieci musieli ćwiczyć długo, aby połów mógł być obfity, a oni byli bezpieczni. Stąd Andrzej i Piotr byli powołani do działań zewnętrznych, łowienia dusz ludzkich. Inne zadanie mieli Jan i Jakub, synowie Zebedeusza. Ich zadaniem było naprawić sieci w łodzi, gdzie było ciasno. W niej musieli współpracować ze sobą przy ich sprawdzaniu. Od dokładności jej naprawy zależało, że sieci nie zrywały się podczas połowu ryb. Ich praca była niewidoczna, musieli to wykonać tuż po połowie, mimo zmęczenia. Powołanie Jana i Jakuba jest związane z budowaniem i naprawą relacji wewnątrz wspólnoty, aby wyjście do ludzi nie pozrywało ich wzajemnych relacji. Co tych braci łączy? Przede wszystkim odpowiedzialność za swoje decyzje, chęć współpracy, miłość braterska. O ich prawdziwych relacjach braterskich świadczą również fakty.
To Andrzej przyprowadził Piotra do Jezusa, zaś bracia Zebedeusze zawsze razem działali jako apostołowie, na przykład byli na górze Tabor. Andrzeju, Piotrze, Janie, Jakubie, na ile masz odwagę zostawić swoje stare życie za sobą i pójść za Jezusem? Sieci powiązań lub uzależnień, aby to Jezus obrał dla ciebie najlepsze powołanie, niezależnie gdzie jesteś lub co robisz, na wodzie lub na lądzie, w działaniu lub w opatrywaniu ran. Amen.